I choćbym upadł, a cały świat w posadach zachwiał się i w otchłań spadł, nie lękam się, bo Twoja miłość nie odstępuje mnie. Zamieniasz noc w cudowny świt i rosą wymalujesz mi.
Kiedyś wpadli sobie w oko. Kiedyś było to pierwsze ich spotkanie. I później miłość, spotkania, rozmowy, plany. Jesteście dopiero na progu nowej rzeczywistości. Rzeczywistości, której na imię sakrament małżeństwa.
Biorę Ciebie, Paulino, za żonę.
Biorę Ciebie, Sebastianie, za męża.
I ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz, że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Nie odstępuj mnie, nie, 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 tylko bądź blisko, bądź, zawsze przy mnie bądź. Nie opuszczaj mnie, o nie, nie odstępuj mnie, nie, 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 nie. Tylko bądź blisko, bądź, na zawsze przy mnie bądź. Nie opuszczaj mnie, o nie, nie odstępuj mnie, nie, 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 nie. Tylko bądź blisko, bądź, na zawsze przy mnie bądź.
Our love is alive, so we begin. Foolishly laying our hearts on the table, stumbling in. Our love is a flame, burning within. Now and then, firelight will catch us stumbling in.
You were so young, oh, and I was so free. I may have been young, but baby, that's not what I wanted to be. Well, you were the one. Oh, I wasn't me. 'Cause baby, you showed me so many things that I'd never see. Stumbling in, stumbling in, foolishly laying our hearts on the table, stumbling in. Ah, stumbling in, mm, stumbling in. Now and then, firelight will catch us, stumbling in. Oh, stumbling in, I'm stumbling in. Foolishly laying our hearts on the table, stumbling in. Oh, stumbling in, I'm stumbling in, I'm stumbling in, stumbling in.